100 lat, 100 lat.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat. I wszyscy razem.
To
I wszystkim, którzy obchodzą dzisiaj urodziny, życzymy wszystkiego najlepszego. Specjalnie dla was. Parostatkiem w piękny rejs. Cześć, tu Ania i Zosia.
Wspólnie tworzymy Akademię Płodności. Miejsce, w którym towarzyszymy Wam podczas starań.
Jaka pauza.
<laughs> Trochę tak, bo zastanawiam się, czy wszyscy, którzy nas słuchają, myślą, że my to nagrywamy zawsze od nowa, czy słyszą jednak te lekkie niuanse, różnice, czy jednak to po prostu ciśniemy zawsze od nowa.
Ja myślę, że słychać, bo jak się uśmiechasz i mówisz to z suszonymi zębami, to słychać, że Zosinek jest uśmiechnięty.
No to dobrze.
No bardzo dobrze, trzeba się uśmiechać.
To dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. O czym dzisiaj ze mną porozmawiasz? Dzisiaj już ze mną od rana rozmawiasz o tylu rzeczach, ale ja bym chciała tak do ludzi, żebyś jeszcze ze mną porozmawiała o czymś.
Super temat.
No wiadomo.
Super temat. Mamy nadzieję, że znajdziecie jak zawsze coś dla siebie z tych naszych podcastów i z tej naszej dzisiejszej rozmowy. Wiemy również, że zawsze udaje wam się coś uszczknąć z tego i gdzieś odnajdujecie cząstkę was w tym wszystkim, o czym rozmawiamy z Zosią. Dzisiaj poruszymy sobie temat szeroki dość. Będziemy rozmawiały o relacjach, ale poruszymy temat terapii, na którą wybrałyśmy się razem z Zosią jakiś czas temu, po to, aby mieć siłę walczyć razem z wami.
No to tak od razu otworzyłaś kartę, ale to może dobrze, bo ja myślałam, że zrobimy z tego taki, wiesz, bum, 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 dudum, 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 dudum. I będzie taki clickbait na zasadzie tak, poszły razem na terapię one, jako para.
<laughs> Stara ze starą poszły na terapię.
<laughs> Stara ze starą.
Może się to wydawać trochę dziwne, jak mi przynajmniej do tego czasu terapia kojarzyła się z terapią małżeńską. I to był taki motyw przewodni, który pojawił się podczas rozmów o terapiach.
No to co, przepraszam, ci to nie pasuje. Jakby wciąż wpisujemy się w ten kanon.
No jesteś moją starą. Ale jak to się stało, Zosi, że dwie laski poszły sobie na terapię? I o co w ogóle, o co w tym wszystkim chodziło?
Nie wiem, czyj to był pomysł. Ja coś czuję, że mógł być mój, bo ja byłam mega zajarana.
Tak, to był twój pomysł.
Tak, ja byłam mega zajarana tym, co dała mi terapia, bo byłam tak jakby na świeżo. I wałkowałam terapię jakby z różnymi ludźmi, którzy są dla mnie ważni. Pamiętam, że moja terapia małżeńska zakroiła o terapię osobistą, o terapię z rodzicami, o terapię osobistą z mamą i jeszcze miałam się tam wybrać z bratem i w ogóle ze wszystkiego czerpałam Mnóstwo relacji i pomyślałam sobie, że kurde, no i dobrze. I jakby swoje podwórko rodzinne mam totalnie uporządkowane i nad tym pracuję, a drugie moje podwórko, w którym spędzam kupę czasu i zostawiam drugą połowę serca, to jest moje podwórko pracowe, w którym drugie pół serca dokłada Anna. I wpadłyśmy na pomysł, że kurczę, no idziemy. I ta terapeutka, do której <laughs> zadzwoniłyśmy, która jakby ogarnia wszystko i u wszystkich u nas, bo jest wspaniała, w ogóle nie była tym faktem zdziwiona. Ona po prostu powiedziała, że super i zapraszam, nie?
Mhm. I poszłyśmy sobie we dwie tam, odbyłyśmy kilka wizyt, tak? I może tak pokrótce, po co poszłyśmy właściwie?
No dokładnie.
Po co się idzie na terapię?
Dlaczego?
Czy my się kłóciłyśmy? Czy my darłyśmy koty ze sobą? Czy może działo się coś, że nie mogłyśmy na siebie patrzeć i postanowiłyśmy pogodzić się na tak zwanej kozetce u psychoterapeuty? Tak właściwie wszystko to, co dzieje się w Akademii Płodności w jakiś sposób, myślę, że oddziałuje na nas. Chciałam tutaj, zacięłam się, ja chciałam powiedzieć, że wszystko to, co dzieje się również w waszych życiach, oddziałuje na was. Praca, ludzie obok, wszystko to, co się dzieje, ich życia, ich humory, nastroje. Wszystko to jest jakąś taką kluczową tego, co siedzi nam w głowie. I w pewnym momencie opadłyśmy duchowo na siłach, tak to bym nazwała.
Można to użyć nawet określenia jakiegoś takiego, że czułyśmy, że się powoli wypalamy. Jak na początku miałyśmy taką zjarkę właściwie każdym projektem i tych projektów było właściwie 3 na godzinę, mam wrażenie. To potem miałyśmy już tak, że no pół na godzinę i to jeszcze taki, że no a zobacz ile tu jest przeciwwskazań, a może nie wyjdzie. Miałyśmy taki... Miałyśmy low, miałyśmy spadek formy bardzo.
I próbowałyśmy znaleźć powód, dla którego tak się dzieje. Dlaczego nagle nie mamy energii do działania? Dlaczego jest tak, że podchodzimy z pewnym dystansem do tego wszystkiego, co dzieje się w akademii, nad czym pracujemy? I dlaczego więcej powoduje to takiej frustracji i tych negatywnych odczuć niż pozytywnych, które były kiedyś na samym początku. I uznałyśmy, że okej, chyba coś się dzieje nie tak. Więc Zosinek, za to bardzo ci dziękuję, że wtedy poszłyśmy, bo kurczę, to była najlepsza decyzja naprawdę nasza korpo. Nie żadne komputery, <laughs> nie żadne tablety, nie żadne kurde iPady, tylko pójście na terapię po to, żebyśmy po prostu żyły i czerpały z tego siłę, z tego, co robimy.
I nie ma za co, ale gdybyś się nie zgodziła, ja wiesz, ja tylko chwyciłam na telefon i miałam taki pomysł, jakbyś powiedziała, stara, nie, to bym se sama nie poszła, no.
No ja jestem otwarta na wiele rzeczy, stara, które proponujesz. <laughs>
<laughs> To prawda.
Więc nie mówię, rzadko mówię nie. Wszystkiego w życiu trzeba spróbować, jak to mówią. I to jest...
O nie, najgorsza maksyma.
Ja w to mocno wierzę.
Więc udałyśmy się na tą terapię. I właściwie teraz już wiecie, że to nie było tak, że kłóciłyśmy się między sobą.
Aj, czekałam na to.
No nie kłóciłyśmy się.
Czekałam na to, no.
Nie było tak, że mówiłyśmy, a to Zosia to jest taka i taka, a Aniusia to jest taka i taka.
Nie było, rzeczywiście nie było, ale było tak, że na przykład jak nadchodził weekend, to potrzebowałyśmy od siebie odpocząć.
Tak.
Pamiętasz to, że to było tak, że rzeczywiście ten weekend taki bez kontaktowania się był potrzebny i ja pamiętam taki czas. To nie były kłótnie, ale to było takie...
Ja nawet wiem, jak to się nazywało, pamiętasz?
Nie?
Złota godzina.
Może.
Tak. Złota godzina ustalona, kiedy nie rozmawiamy o pracy, a na takie...
Może, no.
Było miejsce na takie telefony typu, wiesz, co tam, czy jemy kolację, czy jakieś takie rzeczy związane nie z pracą, ale na rzeczy pracowe. Bardzo mocno praca wjeżdżała w weekendy również. I wszystkie rzeczy musiały być załatwione już w naszych, wiesz, jakby okej, ja przynajmniej miałam problem z odkładaniem tego na poniedziałek, gdzie work-life balance w ogóle, co to znaczy. I tu był taki pierwszy problem, który wyszedł, że my po prostu <laughs> za dużo pracujemy. W taki sposób, że wydaje nam się, że nie jest nam potrzebny odpoczynek,
Tak, w niemądry sposób. Pracowałyśmy, bym powiedziała, bo naprawdę dużo się zmieniło od tamtego czasu. Mamy jeszcze takie okresy, które są intensywniejsze, no ale stara nie robimy tak durnych rzeczy jak praca, nie wiem, do 2:00 w nocy, która nam się zdarzała i w ogóle byłyśmy z siebie turbo dumne, nie?
ale wstyd.
Że ty wracasz o 3:00 nad ranem do chaty i w ogóle super, nie? Jeszcze stories nagrywałyśmy, to jest po prostu... To są takie rzeczy, które jak patrzymy na nie z perspektywy czasu, to patrzymy na siebie z takimi po prostu niedowierzaniem w oczach.
Politowaniem.
Jedna się puka w łeb, druga tylko kiwa z politowaniem głową i... No i dziewczynki sprzed 3 lat to są zupełnie inne dziewczynki niż te teraz. Więc ja tutaj mówię, że to w czasie przeszłym można określać.
No jasne, dobrze, że to zaznaczyłaś, bo teraz staramy się, jakby wiedząc to, mając to na uwadze, staramy się tak organizować ten czas. Nie zawsze to wychodzi, ale jednak zawsze któraś z nas mówi, dobra, kończymy, do widzenia, zamykam kompa, ja idę. Albo ja muszę teraz jechać, do widzenia, dziękuję bardzo. I ta robota nigdy nie jest jakby zrobiona na 100%, bo zawsze będzie coś do zrobienia. No ale jest troszeczkę inaczej niż było. I to była pierwsza sprawa, że nie potrafiłyśmy odciąć pracy i wejść w tryb taki dom, mąż, znajomi, tylko cały czas gdzieś tam mielenie tych informacji, cały czas mielenie, mielenie, mielenie i w pewnym czasie to mielenie jakby kopnęło nas w tyłki.
Mocno. I to była taka uderzająca, bo na tej terapii wyszło dużo spraw. To było fajne, że nam się otworzyły oczy i o nas samych, i o tym, co my w ogóle robimy dobrze, a co źle, ale to, o czym mówisz, to wyszło tak jako jedno z pierwszych. Na zasadzie, tutaj możemy to ubrać w cudzysłów i powiedzieć o cytacie, jesteście moją ostatnią deską ratunku, czyli coś, co pojawia się bardzo często w waszych wiadomościach. Wy, kiedy do nas piszecie, to używacie takiego określenia, pewnie czując to każdą komórką swojego ciała, bo bardzo często tak jest, że Zwracając się o pomoc do Akademii Płodności, robicie to jako taką ostatnią rzecz, w ogóle, która przychodzi wam do głowy albo już na ostatnim oddechu tych starań, że to piszecie i podkreślacie bardzo często. To się pojawia w wielu wiadomościach, ta ostatnia deska ratunku. I my trochę się na tym określeniu tak zaheczowałyśmy, nie? Jak padała ostatnia deska ratunku, to po prostu od razu automatycznie tak się czułyśmy. I trochę jak takie supermenki, które po prostu mają super moc zbawienia świata. Czułyśmy, że tylko my możemy pomóc i że rzeczywiście wy w tym momencie tylko w nas możecie znaleźć pomoc. I był taki czas, że robiłyśmy to kosztem wszystkiego. W sensie totalnie wszystkiego.
Wszystkiego.
Myślę sobie teraz o śnie, myślę sobie o rodzinie, myślę sobie o relacjach, o wszystkim, nie?
Tak, dokładnie. Dokładnie tak było i też nie potrafiłyśmy tego mądrze wygospodarować. Jakby bardzo chciałyśmy wam pomóc i chciałyśmy robić to w taki sposób i znaleźć pomysł na to, żeby pomóc jak najwięcej jakby osobom, żeby nie zostawiać ich samych, żeby stworzyć coś, co pomoże wam, do czego możemy odesłać i żeby nie było właśnie tego, okej, może nie możemy popracować 1 na 1, prawda? I nie możemy zrobić konsultacji, ale możesz skorzystać z tego. Ja ci pomogę dobrać, nie wiem, na przykład dietę, produkt, mówię tu w naszym imieniu, że my pomagamy, tak? Że odpiszemy na wiadomość. To jest właśnie to, czym mogę ci pomóc. I wyznaczenie tej granicy sprawiło, że jak się okazało, że pomagamy większej ilości osób, że jesteśmy w stanie odpisać na więcej wiadomości, jesteśmy w stanie otrzymać więcej wiadomości niż wtedy, kiedy nie spałyśmy, bo próbowałyśmy, powiedzmy, no tak jakby Zosiu określiłaś, zbawić świat ponad wszelką cenę, a pamiętajmy o tym, że najpierw trzeba sobie założyć maskę tlenową, a później ratować tego obok. I my tak właśnie, <laughs> my tego nie wiedziałyśmy. I to zaprowadziło nas w konsekwencji właśnie do tego, że nie miałyśmy siły tego robić. I nie miałyśmy siły tego robić. I co chcę powiedzieć? A dzięki temu, że odkryłyśmy to, mogłyśmy w rezultacie, jak się okazało, zmienić nasze błędne przekonanie i błędne myślenie, pomagać wam jeszcze bardziej.
Jasne. Boże, miałam milion myśli, do których chciałam się odnieść w trakcie. I teraz nie wiem, co powiedzieć, żeby to jakoś tak chronologicznie, bo mam takie trochę wrażenie, że potem skaczemy, ale w sumie ta terapia była takim chaosem, bo jedna poruszała to, druga to, więc to wskakiwało.
Mhm.
Ale też pamiętam, jak obydwie z nas miałyśmy ten problem, że po pierwsze nie potrafiłyśmy wyznaczyć granicy, bo zawsze można siedzieć tę godzinę dłużej, bo zawsze można pomóc jeszcze kolejnym trzem osobom, bo zawsze coś, nie? Że to po prostu zawsze można było więcej. I to nas spalało, ja też mam takie wrażenie, że my po prostu zawsze chciałyśmy więcej, a to te takie mądre wnioski, o których ty mówisz, że stwórzmy coś, co pomoże większej ilości osób i tylko po prostu pomożemy wam, wiesz, na co kierować swoje siły, czy właśnie na takie 1 na 1, gdzie akademia ciągle rośnie i jest coraz większa i wie o niej więcej osób, automatycznie chce więcej pomocy twojej, więcej osób.
Mhm.
To my doszliśmy do tego dużo później, kochanieńka. Wtedy to było, wiesz, kochanieńka.
Oho, kochane.
No tak, bo Aniusia mówi tutaj, wiecie, wam mówi to, co już jakby wypracowałyśmy na tej terapii, a wcześniej to było takie, wiecie, miotanie się na zasadzie, kurde, no stworzyłyśmy coś super, coś, co czujemy, czego nam bardzo brakowało i po 2 latach mamy takie, Boże, Boże, jak to pociągnąć? Dwie laski, które się po prostu wypalają i dwie laski, które ciągną tyle innych dziewczyn i które muszą mieć jeszcze serce i siłę i chęci dla życia swojego, dla swoich rodzin, że to po prostu w pewnym momencie co? I pamiętam, w ogóle pamiętam taką, bardzo mi to zapadło w pamięć. Po pierwsze, jak okazało się, że ja jestem takim totalnie innym typem i to by się tak otworzyły oczy, pamiętasz, że Zosinek robi albo wszystko, albo nic, nie? I Aniusia wtedy mówiła, kurna, no tak, dokładnie tak jest, nie? <laughs> Że Zosin albo ciśnie 100%, albo w ogóle leży i nie maluje paznokcie, bo on właśnie ma low.
<laughs> Dokładnie.
To było takie pierwsze, że Aniusia zobaczyła, że rzeczywiście tak jest, że szczególnie jak pracuję nad projektami, które mnie jarają, to jestem w stanie im po prostu oddać swoje serce. A druga rzecz to była taka, kiedy mówiłyśmy o tym, że nie potrafimy postawić granicy, nie wiemy kiedy, nie mając wyrzutów sumienia, że to robimy. Bo mówiąc, że jakby nie wiem, że nie mam czasu odpisać, czy nie biorąc się za kolejną wiadomość, czy cokolwiek, to nie było tak, że ja zamykałam kompa i sobie myślałam, okej, naprawdę dzisiaj zrobiłam kawał dobrej roboty, pomogłam masie osób, tylko to było zamknięcie kompa i wyrzuty sumienia, bo tam czekają na przykład jeszcze 3 wiadomości, jest 23, ja już się podpieram nosem i nie mam siły odpisać, ale to nie jest tak, że zamykam i czuję super satysfakcję, bo odpisałam na 23, tylko mam te 3, które jeszcze wiszą i jest takie, że my, stara, no my nie odpoczywałyśmy, my nie miałyśmy weekendów, były wiadomości, które jak wisiały, to jedna o tym myślała, druga myślała.
Mhm. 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 Tak.
To było chore. Więc pamiętam też to, jak ta terapeutka powiedziała coś takiego do ciebie wtedy i to też mi otworzyło mega oczy, no bo ty mówisz coś takiego, pod czym ja też się mogłam podpisać, że nie wiem kiedy, w ogóle powiedzieć nie, że jakby czuję, że już nie mam siły, ale nie mogę powiedzieć jak. I ona powiedziała wtedy, pani Aniu, a czy do łazienki też by pani zaprosiła ze sobą te osoby? Jakby w łazience drzwi by pani ze sobą nie zamknęła? Też by pani tam powiedziała, że mogą tam zapukać i powiedzieć, że potrzebują pomocy? To było takie, kurde, no my nie zamykałyśmy łazienki, my nie zamykałyśmy w ogóle żadnego z tych pomieszczeń. Miałyśmy taki czas, że to było bardzo niemądrze, jakby koncentrowałyśmy swoje siły. Przez co efektywnie nie pomagałyśmy, nie?
Tak, i mi tu przychodzi jeszcze takie pytanie, no ale po co wy tu, dziewczyny, takie rzeczy mówicie? Bo tak naprawdę możemy sobie to przełożyć na nasze życie, nie tylko na tutaj naszą pracę, ale myślę, że też zastanówcie się, czy wy stawiacie pewne granice. Dlatego, czy wy potraficie stawiać granice i powiedzieć nie. I to jest cholernie ciężkie i to się wiąże z okropnymi wyrzutami sumienia, które jeszcze mi na przykład osobiście się zdarzają bardzo często, mniej niż kiedyś, ale to jest jeszcze praca, którą muszę wykonać. Czy stawiacie granice, które w rezultacie okazuje się, że przyniosą więcej korzyści i wam, i tej być może drugiej osobie, niż z tego, kiedy jesteście tak eksplorowani przez właśnie pracę, przez, nie wiem, przez koleżankę, przez kogoś, przez znajomych, rozumiecie?
To może być wiele innych osób z waszego otoczenia, które wchodzą, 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 a wy potrzebujecie po prostu wziąć głęboki oddech, ale na płucach po prostu macie masę zobowiązań i wyrzuty sumienia. A ten wydech jest niezwykle potrzebny.
Super tip od Ani. Mam nadzieję i tak mi się wydaje, że każdy będzie mógł go przełożyć na swoje życie, tylko każdy inne osoby będzie wiedział teraz przed oczami po tym, co ty mówisz.
Mhm.
A ja mam taki tip dla was, taki tip, w sensie to, co możecie wyciągnąć z tego podcastu, to jest to, że wartościowe relacje, one się nie biorą z kosmosu, one się nie biorą znikąd. To są relacje, przynajmniej w moim życiu, serio, ja nie mam takiej relacji, która jest dla mnie mega ważna, istotna i wartościowa, nad którą nie włożyłam, w którą nie włożyłam kupę swojej pracy. I to jest jakby, Ancia, wycisz tableta. <laughs>
A, sorka, jeszcze tego nie umiem.
I to jest tip ode mnie, że tutaj widzicie teraz to na przykładzie moim i Ani, czyli takim totalnie niestandardowym, bo rzeczywiście jak mówimy o terapii, to raczej mówimy o małżeńskiej, że każda relacja wymaga pracy. I trochę to jest tak, że my mamy taki status, mamy taką tendencję do tego, że przyzwyczajamy się do tego, że skoro jest jakaś relacja, czy na przykład relacja z mężem, czy relacja z przyjaciółką, to skoro ona sobie była te 5 lat temu, to czasami my ją traktujemy jako pewnik, niewiele w nią inwestując. A może się tak okazać, że z tym mężem czy z tą przyjaciółką to my tak naprawdę szczerze to dawno nie rozmawialiśmy, nie? Albo że trochę to traktujemy tak, jakby to sobie było i niewiele w tym temacie robimy, nie starając się tego pielęgnować. A to jest strasznie, strasznie ważne, szczególnie w takich, bo wiecie co, mi tak się uśmiecha, bo ja się bardzo cieszę, że Ania jest w moim życiu i traktuję ją jako mega ważną osobę, ale tak sobie też myślę, że może my tak trochę frywolnie za bardzo o tym opowiadamy, bo to trochę tak brzmi, wiesz, o, znalazły się dwie laski na Instagramie, przyjechała na szparagi, bukiet mięty przywiozła i tak se to trwa 3 lata, zobacz. I tak se mówią, że takie są ważne dla siebie i tak sobie życzenia składają i w życiu swoich rodzin uczestniczą i się śmieją, że tam na weselach bywają. Kurde, to jest sama śmietanka. To, co my pokazujemy, to jest spijanie z tej relacji, a cała praca, którą my tutaj wykonujemy, jak bardzo dużo w to inwestujemy, to jest ta druga strona, o której się nie mówi, a może się powinno, bo to nie jest takie, to co chcę powiedzieć, wartościowe relacje, one się nie biorą znikąd, tylko w nie trzeba inwestować i to jest taka rada ode mnie, żebyście się zastanowili, w które relacje teraz w waszym życiu najpilniej trzeba włożyć wasze zaangażowanie, waszą uważność, może jej 100% i waszą miłość teraz, żeby je odżywić. <laughs> Moja wylewna stara propsuje. <laughs> Koniec.
Koniec. Zgadzam się. Clue jest takie, że o relacje trzeba dbać.
I tyle. One się nie biorą znikąd, tak jak Zosinek powiedział. Co tu do więcej dodać, stara?
O relacji babek chciałaś powiedzieć coś.
O relacji babek? Chciałam powiedzieć o relacji babek.
Ja wiem.
<laughs> Chciałam, właściwie to tutaj już sporo powiedziałaś, Zosinku, że o te relacje, które dają wam bardzo dużo i które unoszą was, kiedy jesteście w dole, warto zadbać i wyjść do nich i zrobić ten pierwszy krok, nawet jak ostatnio się zakurzyły w waszym życiu, bo tak się dzieje podczas starań i my bardzo często zapominamy o nie dbać, a mogą nam przynieść wiele, wiele dobrego, jeżeli macie takie zakurzone relacje. Może warto gdzieś umówić się, zadzwonić, zapytać, co słychać, a złożyć życzenia i powiedzieć, że myśli się o tej drugiej osobie. I to jest zawsze miłe, bo kurczę, miło jest usłyszeć, że jest się dla kogoś ważnym. A żeby być ważnym, wiem, że jak to zabrzmi, ale trzeba się naprawdę postarać.
I trzeba uczestniczyć, a nie bywać. I co ja bym wam jeszcze powiedziała? Ja bym wam powiedziała, że bo tak trochę też mam wrażenie, że kręcimy się wokół tej terapii tak mocno uporczywie i wręcz z takim natarciem na terapię, nie? Bo jak rozmawialiśmy z Anią, o czym nagrać podcast i padło, że może to Ania mówi, no i znowu będzie o terapii. No bo tak trochę jest, nie? Że to jest po prostu tak ważny element, że my tego nie będziemy tego ukrywać, że to jest po prostu, że mega to odmieniło nasze życia i będziemy wam to wałkować do głowy.
Tak, i ja bym jeszcze dodała, Zosiu, że to nie jest tak, że nagle wyszłyśmy z gabinetu i nagle, o, okej, dobra, tutaj wiemy, co poprawić, to nagle to jest proces, który trwa i do którego czasami wpadają pewne rzeczy do głowy po tygodniu, po 2 tygodniach i jest to, kurczę, praca z tymi wyrzutami sumienia, jak ja pamiętam. Naprawdę ja się czułam bardzo źle. Bardzo, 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 bardzo i łamałam się. <laughs> Ja się łamałam. To nie było tak, że nagle postanowiłam koniec, kropka i wszystko oddzielam grubą krechą. Nie. Próbowałam raz, nie udało się, drugi raz nie udało się. Później zastanowiłam się, okej, no siedziałam do późna w nocy, nie wyspałam się, chodzę wściekła, nie mam siły pracować, spada mi wydajność na drugi dzień, w ogóle nie mogę się skupić, tylko dlatego, że zawaliłam nockę, bo znowu nie potrafiłam <laughs> powiedzieć nie. A mówienie nie to jest w ogóle wspaniała cecha i szkoda, że ja się tego nie uczyłam za młodu. Mówienia nie i tego, że mam prawo powiedzieć nie, ludzie kochani, dlaczego nam tego nie mówią?
Dlaczego nam nie mówią tego za młodu? Tylko jest zawsze naginanie, naginanie, naginasz się, naginasz, naginasz. A jak nie masz wokół siebie kogoś, kto respektuje twoje nie i mówi ci tak, masz prawo powiedzieć, no to jest bardzo ciężko i mi było bardzo ciężko odmawiać.
Nie wiem, co tu dodać. Ja bym chciała wrócić do tego myślnika, od którego zaczęłam tę myśl, ale Aniusia tutaj musiała powiedzieć bardzo ważną rzecz dla siebie i super.
Popłynęłam.
Tylko tak mam wrażenie, że tak, bo mówisz, czemu nas nikt nie uczy za młodu. Tak sobie od razu myślę, powiedziała stara Aniusia, to <laughs> po pierwsze. A po drugie myślę sobie, że to taki idealny świat, nie? Wielu nas rzeczy nie uczą. I trzeba sobie dać przestrzeń na to, że skoro mamy jakieś braki, a ich mamy mnóstwo, bo tak wiele rzeczy nas kształtuje i te rzeczy są tak różne, to są tak różne domy, relacje, wszystko, że trzeba po prostu pozwolić sobie na to, że jeśli są braki, to ja sobie daję przestrzeń na to, że nawet w wieku lat 40 idę na terapię i je nadrabiam, nie?
Warto walczyć. Warto walczyć, bo to jest tylko coś, co może wam zwiększyć komfort i satysfakcję z życia.
A tą rzeczą, o której chciałam powiedzieć, to jest tak zwane kontenerowanie uczuć, czyli to, co ja bardzo też polecam w terapii. Co się dzieje jakby samo przez się gdzie możecie to, co w sobie gromadzicie, przelać na terapeutę i on to potem jakby wlewa znowu w was takie uporządkowane. Tak bym to powiedziała, że już wam porządkuje te myśli i wkłada na odpowiednie szufladki i tam z tego chaosu, który wy po prostu staracie się z siebie wydobyć, on wam robi taki porządeczek. I wychodzicie i to nie jest tak, że zakrzywiacie rzeczywistość, że nie wiem, wychodzicie jako inny człowiek. Wychodzicie jako ten sam, z tymi samymi ranami i zadrami, ale one są już pozaklejane plasterkami i ty sobie doskonale zdajesz sprawę z tego, gdzie jesteś zraniony i jak, ale wiesz, jak masz się już tą raną opiekować i sobą z tą raną i nie udajesz, że jej nie ma, tylko po prostu sobie z nią dalej lecisz przez życie, mając świadomość tego, co ci zabrała i jak wiele ci daje. To jest w ogóle dla mnie turbowartość relacji.
Mega trudne też do zrobienia.
No, jak tak zabrzmiało, to trochę słabo, bo może to zabrzmieć też odrzucająco od terapii, a to się dzieje jakby samo przez się. Samo przez się, przez kolejne spotkania. Oczywiście musicie włożyć w to kupę pracy, ale to nie jest tak, że to jest, nie wiem, nie do zrobienia.
Fajnie jest rozumieć siebie.
Dokładnie tak. To jest w ogóle turbo niesamowite.
Lepiej się wtedy żyje i lepiej się radzi z tym wszystkim, co gromadzi się w naszych głowach. A gromadzi się bardzo wiele.
Podsumowując ten odcinek, czy Akademia Płodności była na terapii?
Tak.
Tak. O matko, jak ślubowanie jakieś w jednym czasie. Tak, byłyśmy na terapii. Czy byłyśmy na tej terapii wiele razy?
Tak. Czy potrzebujemy, od czasu do czasu mamy takie myśli, że i miałyśmy, że trzeba wracać i odświeżać?
Tak.
Tak, dokładnie. To był proces, to jest proces, on się ciągle toczy. Czy było warto? Tak, bardzo.
Zdecydowanie.
Bardzo, bardzo i my polecamy i polecamy odnośnie do każdej relacji, która jest dla was ważna i która pochłania masę waszego życia. Po prostu warto inwestować w to. Ania ręce rozkłada, muszę wam powiedzieć, że tu <laughs> siedzi człowiek, ręce rozkłada, nie wiem co.
Bo to jest takie... I co tu dodać więcej? Ludzie kochani.
<laughs> No tylko to, że sorry, nie było clickbaitów. Rzeczywiście nie kłóciłyśmy się starą włosów ze starą, włosów sobie ze łba nie rwałyśmy, nie stało wszystko, nie wiem, nie wisiało na włosku.
<laughs> Kurczę, blaszka.
Były gorsze chwile, mocno, ale nie aż tak, no.
Jak się okazało, czyha wiele niebezpieczeństw w tych relacjach i to nie są wcale kłótnie i złe dni, tylko one są totalnie umiejscowione w innych miejscach.
Kurde, jasne, ale wiesz, co sobie jeszcze pomyślałam tylko na koniec, że sposoby komunikacji na przykład. Zobacz, ile można się nauczyć o sobie, nawet w sposoby rozmowy, nie? Jak ktoś, kto rozmawia i jest mocno ekspresyjny i mówi o wszystkim, może nawet dwa kroki za dużo i potem tego żałuje. I jak jest człowiek, który ciężko mu mówić, nie?
Mhm.
I jakby jest chaos i to powoduje stres i to też trzeba jakby się spotkać gdzieś w połowie drogi i wtedy o wiele łatwiej jest prowadzić taką rozmowę, wiedząc, jak wygląda ta komunikacja.
Zgadza się.
Na przykładzie mojego małżeństwa z moim starą i mojego małżeństwa z moim starym. Teraz tu wykładam. Ja, Zofia, habilitowana.
<laughs>
<laughs> Taki tytuł mam.
A ja bym chciała dodać na koniec, miejcie otwarte serca i umysły dla innych, ale też również przede wszystkim dla siebie.
Teraz ja rozkładam ręce, <laughs> pokazując, że co tu dodać.
Żegnamy się!
Tak.
Idziemy dalej pić kawy.
Dzisiaj pijemy dużo kaw.
Spijać śmietanki z urodzinowych kawek.
Dzisiaj pijemy dużo kaw, bo jest dzisiaj Zosin kończy okrągłe urodziny dzisiaj, więc <laughs> tak.
40. Zdradzisz nam?
40 lat nie kończy się wiele razy w życiu.
<laughs> Życzymy wam miłego dnia.
<laughs>
Czekamy na wasze wiadomości popodcastowe i w tych szampańskich nastrojach życzymy wam miłego dnia. Czy ja już powiedziałam to?
Że szampańskie nastroje?
Miłego dnia? Miłego dnia.
Ale to pożycz kilka razy, wszyscy będą właśnie.
Miłego dnia, miłego dnia. <laughs> Do usłyszenia.
Do usłyszenia w następnym podcaście.
Pa.